Hej wszystkim, to Juszes. Dzisiejszy foodbook będzie nietypowy, ponieważ będę odtwarzać przepisy z diety OXY. Ja wybrałam dietę OXY Vege, która co prawda jest wegetariańska, ale uwzględnia też wiele wegańskich przepisów, a te, które zawierają mleko czy jaja, naprawdę łatwo zweganizować i nawet sama apka diety OXY podpowie nam, jakich zamienników możemy użyć dla danych składników. Tu na przykład w przepisie mamy jajka i apka podpowiada, że możemy wymienić je na tofu. Dieta jest oczywiście dobierana do indywidualnych potrzeb każdej osoby na podstawie ankiety, którą uzupełnia się zakładając konto. Ok, i chyba tyle słowem wstępu. Jeżeli jesteście ciekawi, co dzisiaj jadłam, to zapraszam gorąco do oglądania.
Na śniadanie przygotowałam tofucznicę w awokado. Tofu podsmażam i przyprawiam solą, pieprzem i kurkumą, aby nadać mu kolor klasycznej jajecznicy. Następnie przekrajam awokado i czas na chwilę prawdy, czy będzie dojrzałe. I tym razem mi się poszczęściło. Awokado wydrążam tak, aby nie uszkodzić skórki. Rozgniatam awokado i dodaję do niego wcześniej przygotowane tofu i pomidorki koktajlowe. Następnie tak przygotowany farsz wykładam do łódeczek ze skórki z awokado i na koniec dodaję jeszcze łuskę babki jajowatej. I do śniadania zaparzyłam OXY Tea. Jest to ekologiczna herbata. Jej skład to kompozycja wspomagających składników roślinnych herbaty pu'er, zielonej herbaty, mięty, kopru włoskiego i kminku. I herbata nie tylko wspomaga trawienie i proces przemiany materii oraz spalania tłuszczu, ale też świetnie smakuje, jest doskonałym dodatkiem do posiłku i uzupełnieniem zdrowej, zbilansowanej diety oraz aktywności fizycznej. Pomoże nam utrzymać szczupłą sylwetkę, wzmocni organizm i doda energii. I tak właśnie prezentuje się pierwszy posiłek. Na poranną przekąskę przygotowałam sok z jabłek, selera naciowego i cytryny. I jeżeli nie macie sokowirówki, to wszystko możecie też po prostu zblendować z dodatkiem wody. Na obiad mamy spaghetti z soczewicą. Zaczynam od podsmażenia cebulki oraz czosnku. Następnie dodaję puszkę krojonych pomidorów i wcześniej ugotowaną czerwoną soczewicę. Doprawiam solą, pieprzem, słodką papryką, ostrą papryką. Wszystko mieszam i zostawiam na małym ogniu, aby sos odrobinę zgęstniał. Podaję go z razowym makaronem oraz z listkami świeżej bazylii.
I kolejna przekąska to deser a la Raffaello. Najpierw kaszę jaglaną zalewam mlekiem kokosowym, słodzę ksylitolem, dodaję wiórki kokosowe i gotuję, aż kasza wchłonie całe mleko. Następnie wszystko blenduję na gładką masę, przekładam do miseczki, posypuję płatkami migdałowymi i polewam jeszcze syropem klonowym. Na kolację przygotowałam grzanki z pastą z fasoli. Na pastę składają się czerwona fasola, natka pietruszki, koncentrat pomidorowy, sok z cytryny, sól, pieprz, słodka papryka i ostra papryka. Wszystko blenduję i podaję na ciepłych grzankach. A na koniec dodaję jeszcze szczypiorek. I do kolacji wypiłam kolejny kubek herbaty OXY. Wystarczy zalać torebkę OXY Tea gorącą wodą i zaparzyć pod przykryciem kilka minut, aby móc cieszyć się jej smakiem i dobroczynnymi właściwościami. I tak prezentuje się ostatni posiłek. Bardzo prosty, ale pyszny i zdrowy, podobnie jak pozostałe potrawy, nie tylko z tego foodbooka, ale też wszystkie pozostałe z diety OXY, które miałam okazję w ostatnim czasie przetestować i posmakować.
Okej, to już wszystko, co miałam Wam do pokazania w tym filmie. Dajcie znać, czy Wy słyszeliście o diecie OXY, czy może sami ją wcześniej mieliście okazję przetestować albo planujecie to zrobić. E, a jeżeli chodzi o ten film, to z mojej strony by było na tyle.